Od roku mieszkasz na Saskiej Kępie. Jak ty się tam czujesz?
Nie no, cudownie się czuję. Bałam się co prawda tego przeprowadzenia się do miasta. Mieszkaliśmy nieopodal lasu i wydawało się, że to będzie takie rzeczywiście wymarzone miejsce, ale dzieci rosną, mają potrzeby większej obecności wśród znajomych, wśród towarzystwa swojego, chcą się przemieszczać samodzielnie, więc podjęliśmy taką decyzję o przeprowadzce i mimo obaw okazało się, że jest cudownie. Budzą nas ptaki, jest bardzo dużo zieleni, mamy nieopodal Park Skaryszewski, więc jest naprawdę wszystko to, co bałam się utracić, zachowałam. <laughs> A w ogóle samo miasto jest cudowne. Dzielnica Saskiej Kępy jest też mi bardzo bliska. Chodziłam tam do szkoły, więc niejako powracam na swoje dawne jakieś ślady, do swoich dawnych tropów, więc jest bardzo fajnie. Jestem bliżej ludzi, bo jednak mam taką możliwość obracania się wśród sąsiadów, którzy są przyjaciółmi. Mam blisko, nie wiem, do osób, które chcę odwiedzać, także to jest w ogóle fantastyczna zaleta. Dwa, że dużo więcej chodzę, paradoksalnie, no bo nie muszę używać samochodu, żeby dojechać gdzieś do sklepów, więc mam dużo więcej sportu, więc tak.